Cześć! Wybrałem się ostatnio na łowisko Trout Area. Akurat była to fajna sytuacja, ponieważ brałem wtedy udział w zawodach. Łowiliśmy przez okres 5 godzin, ja łowiłem na muszkę i udało mi się zająć trzecie miejsce, łowiąc 22 ryby. I teraz tak, pomyślałem, że nagram troszeczkę krótki wstęp do tego filmu z tego powodu, bo już któryś raz byłem na tego typu łowisku z muszką i mogę się z wami podzielić w jakiś sposób swoimi spostrzeżeniami z tego łowienia. Więc bez zbędnego przedłużania, ja korzystałem tam z wędki muchowej, wziąłem ze sobą wędkę Vision Stillmaniac, była to 10-stopowa siódemka i mój tata, który tam ze mną łowił, miał 9-stopową piątkę. Moim kijem łowiłem się bardzo przyjemnie, natomiast nie ukrywam, że na ryby rzędu 30 cm siódemka była to troszeczkę mocna wędka. I po 5 godzinach łowienia zwyczajnie już troszeczkę można było się zmęczyć i na tego typu rozmiar ryb mi przyjemniej łowiło się wędkami w klasie piątej albo szóstej. I ja miałem ze sobą sznur również siódemkę Slow Intermedium. Mój tata z kolei miał sznur pływający. Jest to dosyć ważne, ponieważ tak z moich obserwacji <laughs> doszedłem do takiego wniosku, że większość tych ryb stała mniej więcej tam kilkadziesiąt centymetrów nad dnem. W związku z tym w tej partii wody należało prowadzić muszki i ze względu na to, jaki sznur posiadamy, no to od tego do tego uzależniamy, jakie muszki zakładałem. Ja, mając sznur Slow Intermedium, korzystałem z muszek niedociążonych. Z kolei na sznurze pływającym często na prowadzącą zakładałem muszkę, która ma jakieś tam dociążenie, na przykład główkę wolframową, nie wiem, 3 mm czy może 4. Przypony, które mieliśmy <laughs> założone do tych wędek, były to przypony długości wędki. Ja miałem 10-stopowy, mój tata 9-stopowy i je zakończyłem dwoma muszkami i fluorokarbonem 15. Był to troszeczkę grubszy fluorokarbon, ale z tego powodu, ponieważ było bardzo zimno, nie <laughs> chciałem tego zbyt często przewiązywać i zwyczajnie tracić ryb na węzłach, albo łowiąc generalnie w rękawiczkach bardzo ciężko jest kontrolować sznur i często przy wyrzutach za siebie ta linka mi się po prostu kładła, bo nie byłem w stanie tego sznuru złapać. W związku z tym nawet na łowisku Trout Area byłem w stanie urwać sporo przynęt. I jeśli chodzi o przynęty, to korzystałem z standardowych muszek typu Blob. Nie jestem wam w stanie powiedzieć, który kolor był najlepszy. Mi się sprawdzał praktycznie każdy, który teraz widzicie. Korzystałem również jeszcze z mopików, na nie nie łowiłem za dużo, ale też wyjechało kilka ryb. I co ciekawe, już któryś raz bardzo dobrze udało mi się połowić pstrągi na mokre muszki. Ja najczęściej zakładałem na skoczku i naprawdę sporo pstrągów na to siadało.
Jeśli natomiast chodzi o prowadzenie, ja na łowiska Trout Area wybieram się zwykle taką późną jesienią, czy nawet zimą. Te ryby są troszeczkę takie mniej aktywne i raczej moim planem jest prowadzenie tych przynęt bardzo wolno. Ja zbierałem sznur drobnymi, kilkucentymetrowymi podciągnięciami z dużymi pauzami lub na przykład zbierałem taką ósemkę. Myślę, że już <laughs> wszystko, co jest całkiem interesujące, udało mi się powiedzieć. Jeśli oczywiście macie jakieś pytania albo własne spostrzeżenia z takiego łowienia, no to śmiało zapraszam do komentowania. Jak będzie coś ciekawego, no to z przyjemnością przypnę go ten komentarz na górze. I teraz puszczę Wam sporą ilość przebitek z tego łowienia. Tak jak wspomniałem, udało mi się złowić 22 ryby, dlatego nie będę wszystkiego umieszczać, bo byłoby to zbyt monotonne. Ale mam nadzieję, że będziecie mogli zwrócić uwagę na przykład jak prowadziłem sznur oraz po prostu jakie rybki udało się złowić.
No. Która? A, tak.
No ja tak sporadycznie, ty musisz poczekać. O, jest. Siedzi.
Pokazał miejsce. Dzwoniłeś do mnie.
4 metry od brzegu.
Dobra, cześć.
Na bloba.
Hej.
Czekaj. A, gdzie mam tak? Tata, zaraz przyjrzyj się, widzisz? Patrz, jak kucniesz sobie i wędkę przywrócisz do tyłu, to go nie musisz wywindowywać, tylko go po prostu podbierasz sobie i on pięknie podchodzi. Idealnie w minutę. O, było. Ciekawe, czy mi przynętę urwało. Jest.
Szybciej trochę, wiesz co, ty musisz wolniej prowadzić przynętę. Ja mam tonący sznur, więc ona mi trochę szybciej schodzi. Ty masz pływający, tobie będzie schodził wolniej. Tobie w ogóle nie będzie schodził.
No to wolniej mam to robić.
Ty musisz wolniej. Dobra, dwa. Płyń. O, jest.
Paka.
Jest nawet ładny. Dobra, nie chcę go dotykać, ale już chyba powinien pójść. Dobra. No, ale mi to poplątał.
A, to rzucę trzy.
Gdzie te ryby, no?
Aha.
Jest. Jest, jest, jest w końcu.
Ile?
14.
Co ja teraz przerwę? Będę ci nagrywał, jak będziesz łowił, dobra?
Czekaj, poczekaj, jak chcesz.
No mi się już powiem.
Ale poczekaj, wiesz co, bo patrz, tutaj koło mnie chłopaki złowili. Ja też tutaj mam rybę,
Teraz przyszły do ciebie, nie?
która jest trochę lekko przypięta. Jezus, nie chcę tego wiązać.
Jest.
Znowu?
<laughs>
Dobra, na razie.
Aj. Jest. O, a teraz na mokrą muszkę uderzył. A też jest ładny, no. Już się odwiązał sam. Kurde, ale się w rękawiczkach to ciężko rzuca. Jest, jest. Już nareszcie.
Ósma.
Co?
Ósma.
Ósma. Na jak ją wyjmę. Ale ładna, ładna jest też. O, od razu w pierwszym rzucie na różową, którą założyłem.
O Jezus Maria, dobra, może go tak wezmę. O, jest.
Dyszka.
O kurde, o kurde, o kurde. O Jezu, ale słaby rzut.
O.
Ale przywalił.
Trzymaj mi biały.
No, doczekałem się.
Ale strzelił. Ej, ładna ryba.
No, od początku masz nadzieję.
Chyba. Może być fajna.
Jedziemy na
Trochę się pomyliłem. Szału nie ma.
Jest dobrze. Jedziemy na
Maluszek za to bardzo agresywnie przywołał. O Jezu. O, już te przelotki całe w śniegu są.
Zawsze będzie.
Kto wymyślił łowienie ryb?
Nie denerwuj mnie.
To
O! W końcu.
No, koniec.
Dobra, dobra, ale jeszcze wiesz.
w końcu. Nie, w końcu.
Przełamał się.
Tak jest. Ja się nie mogę teraz przełamać.
O.
Szału nie ma.
Paluszek za to bardzo agresywnie się bawi. O Jezu. Nie poplątał się. I na sam koniec chciałem Wam bardzo podziękować za oglądanie. Wcześniej, jeśli macie jakieś pytania, uwagi, śmiało zapraszam do komentowania. I tutaj również chciałem Was zachęcić do wejścia w informacje pod filmem. Często zdarza mi się w filmie nie powiedzieć czegoś, co mi się później przypomni, w związku z tym tamte wszystkie informacje są zawarte. Oraz bardzo dużo dostaję pytań odnośnie sprzętu, czy jakichś szczegółów. I to wszystko jest napisane w informacjach pod filmem. Na przykład jakieś dokładne parametry wędek, tego typu rzeczy. Więc jeszcze raz Wam dziękuję i do usłyszenia albo do zobaczenia w następnym filmie.